Napisany jest list od Nikołaja, którego zabiłeś trucizno. Tak Zatrzyłeś jak umiera Tak Okej okay. Tak e... miało być ha, czy, To czyli nie wiesz, co to nadał? Napisany jest list od Nikołaja Poznaliśmy go w ten sposób, że żeby stream do niego w głowę dwa razy. Ale... Ale ostatecznie wszyscy jesteśmy przyjaciółmi w tak. w i... Bez sensu, kurde Bez sensu Bez sensu, kurde Ale wiecie, co jest sensem? Że kurde, jesteś, Na tym drzewku piszą Małe kolorowe kurki. Widzieliście? Mają drzewa owocowe dla robotów. Czekaj, co? co? A jak się nazywasz, chłopczyku? Marysia. Dostajesz nuka, kole, kaptur oraz. Demot. Pokażę Wam wszystkie moje nowe zabawki, które zrobiłem przez ten cały rok! Idę i powie, się. Czy oni są na jakimś O co chodzi? Mamy dinożarły! <zysy> <zysy> Miam <Jom, jom. zysy> <zysy> um, nie Pomniał się mnie boi! My... <zysy> Fajne to dziecko takie zrywe. To jest u do dorosły mężczyzna? Tylko mało. To niecelowo było! Uznam to za komplement. Zachowują neutralność. Ok, łożyć Świetnie. My nie jesteśmy Szwajcaria. Świetnie. W podwyższeniu bramy widzicie sanie Mikołaja, ale nikogo w nich nie ma. Mają na sobie kolorowe stroje, niektórzy mają uszka, patrzą się na was. Mówią: Fuck the Christmas, co? Te chłopaki. Słuchajcie, mamy dla was propozycję. Kogoś szukam. Kamienie zaczęły opadać, coraz mocniej i mocniej. Ruszyłaś w stronę wejścia. Sit, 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 sit. Przed tobą droga została odcięta. Gdzie jesteście, moje żuczki? Słyszeliście, jak coś przebiegło. Masz komplikacje na 19:20, czy odstrzeliłeś rubinogę? Uw. Rad skorpiony to ponoć jego dzieci i potrafi je przywoływać gwizdnięciem. Strzelił bazuką, którą miał przy sobie w ten krater i krater przestał istnieć od tego wybuchu. Czejcie? Sam skorpion. Słyszeliście o nim. Ech. I zaczyna mi tłumaczyć o co chodziło z nie, nie będę tego teraz regionalizacją listonoszy i że jeden odbierał, dostarczał, a drugi ten, i dlatego to są różni listonosze. Potrzebujące i dosyć.